Witam Państwa bardzo serdecznie na antenie Telewizji dla Ciebie. Dzisiaj w samym sercu Katowic w klubie Varieté będziemy rozmawiać z kandydatami do Europarlamentu. Region Śląski i całą Polskę będzie reprezentować 52 eurodeputowanych, a ilu region śląski, to dopiero się okaże. Dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać z trzema kandydatami. Pierwszym naszym gościem z listy Platformy Obywatelskiej pani Mirosława Nykiel. Zapraszamy serdecznie. Proszę bardzo. Drugim gościem przedstawicielka Sojuszu Lewicy Demokratycznej pani Halina Sobańska. Zapraszamy do nas. Witamy serdecznie. I ostatnim przedstawiciel Kongresu Nowej Prawicy Rzeczpospolitej pan Dobromir Sośnierz. Witam serdecznie. Czy mógłbym prosić na samym początku, żeby panie i pan przedstawili swoje sylwetki i zamierzenia, z jakimi startujecie w wyborach do Europarlamentu?
Na stojąco, rozumiem. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Mirosława Nykiel. Kandyduję do Europarlamentu z listy Platforma Obywatelska, z listy z pozycji numer 4. Chciałabym powiedzieć o sobie tak. Jak się nazywam, już powiedziałam. Jestem przede wszystkim szczęśliwą mężatką. Wychowaliśmy wraz z mężem trójkę dzieci. Mamy 6 wnucząt. Jeśli chodzi o mój zawód, moją profesję, to przed objęciem mandatu parlamentarnego, bo byłam 25-27 w Senacie, byłam menedżerem, zarządzałam dużą firmą, średnią i małą. Prowadziłam także własną działalność gospodarczą. W parlamencie zajmuję się, przyszłam do Parlamentu Polskiego po to, aby wiele zmienić w gospodarce polskiej i pracowałam od Senatu po aktualną kadencję w Komisji Gospodarki, Komisji Spraw Unii, Zespole do Spraw Energetyki i w Komisji teraz Nadzwyczajnej do Spraw Energetyki. Dodatkowo parlament na mój wniosek powołał stałą podkomisję do rozwoju gospodarki innowacyjnych i małych i średnich przedsiębiorstw. No cóż jeszcze mogłabym dodać, jeśli chodzi o program, bo pan od razu poprosił o przedstawienie programu. W Parlamencie Europejskim będę zabiegać o solidarną politykę energetyczną, to, co przedstawił pan premier Donald Tusk i właśnie jeszcze dzisiaj jest w Parlamencie Europejskim w Brukseli i walczy o to, żeby ta solidarna polityka energetyczna, która jest bardzo ważna, jest wyznacznikiem rozwoju gospodarczego Unii Europejskiej, stała się faktem, a nie jest to łatwe zadanie. Będę walczyć o małe i średnie przedsiębiorstwa, o zmniejszoną biurokrację, to jest pięta Achillesa Unii Europejskiej, a zatem bardzo ważna w stosunku do przedsiębiorców, którzy zakładają firmy, prowadzą firmy, rozliczają te firmy. A także będę walczyć o sprawy kobiet, bo patrząc z pozycji europejskiej, ciągle za mało kobiet jest nie tylko w gospodarce polskiej, ale również w parlamencie polskim i w wielu innych bardzo ważnych miejscach. Dziękuję bardzo.
My na szczęście w naszym studiu mamy zachowany parytet. Teraz prosimy teraz panią Halinę Sobańską o parę słów o sobie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Halina Sobańska i reprezentuję Sojusz Lewicy Demokratycznej. Sojusz Lewicy Demokratycznej, Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy ma listę o numerze 3. Jestem z wykształcenia politolożką, jestem doktorem nauk humanistycznych. Moje poglądy to są poglądami socjaldemokratycznymi, dlatego partia, z którą flirtuję, której jestem członkinią, z którą współpracuję, to właśnie partia lewicowa. Na co dzień pełnię mandat radnej w Sosnowcu, jestem przewodniczącą Komisji Oświaty w Sosnowieckiej Radzie Miejskiej, a wynika to z faktu, że już 30-letni staż w zawodzie nauczycielskim mam za sobą. Dlatego też w programie, z którym idę do wyborów do Parlamentu Europejskiego, nie może brakować właśnie tej kwestii dotyczącej młodzieży i gwarancji pracy dla młodzieży, szczególnie dla młodzieży, która kończy studia, dla młodzieży po 25 roku życia. A ponieważ jestem działaczką społeczną, działam, pracuję na rzecz kobiet, założyłam już 13 lat temu organizację, której celem jest właśnie zwiększenie udziału kobiet w życiu publicznym. Ta organizacja nazywa się Stowarzyszenie Aktywne Kobiety. W moim programie wyborczym nie może również brakować kwestii kobiecych dotyczących kobiet, a więc równości szans kobiet i mężczyzn we wszystkich dziedzinach i obszarach życia. Wiemy, że w Polsce w tej kwestii dużo się zmienia, zmieniło i zmienia to, że jesteśmy na listach wyborczych w procencie 35 Czyli w kwocie to jest już osiągnięcie, duże osiągnięcie ruchu feministycznego. Na ostatnim Kongresie Kobiet pan premier Tusk zapowiedział suwaki i bardzo, bardzo liczę na dotrzymanie tej obietnicy. Mam nadzieję, że nie będzie to tylko obietnica, ale w moim programie wyborczym w kwestiach kobiecych ujmuję kwestię równej płacy za równą pracę, bo to właśnie kobiety gorzej, niżej są wynagradzane w stosunku do mężczyzn pracujących z nimi na tych samych stanowiskach.
Dziękuję.
I jeszcze mam jeden temat, nie wiem, czy mogę jeszcze powiedzieć.
Jeżeli króciutko, to tak.
Króciutko, ponieważ żyjemy, mieszkamy na Śląsku, wiemy, że wokół kopalnictwa, węgla dużo się dzieje w ostatnim czasie. Zresztą od jakiegoś czasu, kiedy zlikwidowano kopalnię i przyszło na Śląsk ogromne bezrobocie, próbowane jakby załatać sferą usług, co jak widzimy nie wychodzi. Opowiadam się za uznaniem, utrzymaniem węgla jako tego podstawowego źródła energii i co oznacza jednocześnie utrzymanie miejsc pracy właśnie w górnictwie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Właśnie o energetyce rozpoczniemy nasz wspólny panel, ale teraz chciałbym, aby pan Dobromir Sośnierz powiedział parę słów o sobie i o tym, z jakim programem będzie kandydował.
Witam Państwa, Dobromir Sośnierz. Ja jestem kandydatem Kongresu Nowej Prawicy. Nie należę do partii politycznej, ale reprezentuję poglądy takie same jak Kongres Nowej Prawicy. Z wykształcenia jestem teologiem, obecnie przedsiębiorcą, prowadzę działalność gospodarczą. Jestem prywatnie ojcem dwóch wspaniałych córek. Jeśli chodzi o nasze poglądy, Kongres Nowej Prawicy jest partią zrzeszającą ludzi, którzy nie mają przekonania, czy sprawy obecnie idą w właściwym kierunku i czy politycy są najlepszymi osobami, które mają zajmować się naszym życiem. Jeśli państwa również męczy takie przekonanie, że no nie wszystko jest w porządku, że politycy zbyt wiele mają do powiedzenia, a niekoniecznie są tymi osobami, które najlepiej wiedzą, jak powinno się żyć, to jesteśmy właśnie opcją, którą powinni państwo wziąć pod uwagę. Jeśli ktoś natomiast uważa, że wszystko jest w porządku i albo liczy na to, że politycy się nim dobrze zajmą, wierzy w to, że są nieomylni, kompetentni, dobrzy i uczciwi, to powinien dalej głosować na Sojusz Lewicy Demokratycznej, Platformę, PiS czy inne tego rodzaju partie.
Powinien, tak? No i wtedy będzie miał to, co dotychczas, czyli rozczarowanie za rozczarowaniem, ponieważ politycy nie są w stanie zająć się tak naprawdę naszymi sprawami za nas lepiej niż my.
Dobrze.
Wręcz przeciwnie, polityk, jeśli obiecuje, że da nam 10 zł, to znaczy, że najpierw zabierze nam 20, no bo on za darmo tego nie robi. Najpierw wyjmuje z gospodarki 20 zł.
Wracając do programu, proszę pana, wyborczego.
Słucham?
Wracając do programu wyborczego, jeszcze jedno słowo i zaczynamy dyskusję.
No, przedstawiam ogólną filozofię, na której opiera się nasz program. Jak się to ma do Unii Europejskiej? Unia Europejska początkowo miała być narzędziem, które służyło deregulacji, służyło znoszeniu zbędnych barier między państwami, niepotrzebnych ograniczeń w wymianie dóbr i usług między ludźmi mieszkającymi w różnych krajach. Z czasem wyrodziła się w kolejną strukturę demokratyczną, w jeszcze jeden rząd, który mamy nad sobą, w jeszcze jedną grupę ludzi, którzy chcą nam mówić, jak mamy żyć, co mamy robić i pasożytować na tym, co od nas wezmą.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
W związku z tym obecnie powinniśmy zmierzać w kierunku deregulacji, rozmontowywania tej Unii w takim kształcie, jakim ona jest, wycofywania się z ingerencji we wszystko i powrotu do pierwotnych założeń, czyli do po prostu wspólnoty gospodarczej.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że po tym wspólnym przedstawieniu będziemy mogli przejść do konkretnych rozmów. Wiele słyszymy ostatnio właśnie o Unii Energetycznej, o tym, że rozwiązanie i bezpieczeństwo energetyczne dla Polski może zostać osiągnięte dzięki porozumieniom unijnym, czyli tak jakby nowa filozofia podejścia do wspólnych zakupów paliw. Z drugiej strony zezwolenie na wykorzystywanie paliw kopalnych, którego do tej pory tak naprawdę nie ma. Unia Europejska póki co zaostrza wszystkie zapisy klimatyczne, tak jak zapisy klimatyczne pierwsze, czy Roadmap 2050, czy zapis klimatyczny pakietu klimatycznego drugiego. Drogie panie i szanowny kolego, czy jeżeli do tej pory polski głos w obronie węgla nie wybrzmiał, znaczy wybrzmiewał może dostatecznie, ale nie był dostatecznie poważnie wysłuchiwany, czy teraz te okoliczności geopolityczne, w jakich się znajdujemy, będą bardziej sprzyjać wprowadzeniu takich rozwiązań, żeby dekarbonizacja na naszym terenie nie była koniecznością? Może pani Mirosława?
Dziękuję bardzo. Powiem tak, polityka energetyczna jest moją pasją. Jestem wiceprzewodniczącą Zespołu Parlamentarnego do spraw energetyki od wielu lat, jeszcze od Senatu.
Zajmujmy się sprawami energetycznymi. I powiem jedną rzecz. Nie zgodzę się do końca z tezą wygłoszoną przez pana, aczkolwiek rozumiem skąd ona się wzięła. Otóż Unia Europejska rzeczywiście stawia na odnawialne źródła energii, na nowe technologie, w tym widzi swoją przyszłość. Ale proszę zwrócić uwagę, że Polska ma strategię energetyczną kraju, którą miałam zaszczyt opiniować w 2009 roku i podstawowym paliwem w tej strategii na te wszystkie lata jest węgiel. Węgiel i proszę o tym nie zapominać, że mamy kłopot z przełożeniem tego na konkretne zapisy w Unii Europejskiej. No tak, bo jest wiele państw, które ma zupełnie inne miksy energetyczne. My mamy miks energetyczny oparty na węglu. Gaz jest również ważną częścią i w świetle wydarzeń geopolitycznych, bo pan do nich się odniósł, wydarzeń na Ukrainie, ale nie tylko. Uważam, że to, co przedstawia teraz pan premier Donald Tusk w Unii Europejskiej, czyli Unię Energetyczną, taką solidarność energetyczną, ma głęboki sens. Natomiast nie jest to sprawa łatwa. No zauważmy, że wszystkie państwa, mając swoje miksy energetyczne, chcą i mają podpisane umowy wieloletnie, bezpośrednie, to podpisują korporacje, także to są biznesowe uzgodnienia i nie będzie łatwo, zwłaszcza tutaj mam na uwadze rząd niemiecki, panią kanclerz Merkel, przekonać wbrew interesom gospodarczym własnego kraju. Ale bezpieczeństwo, pokój, a w tym bezpieczeństwo energetyczne są najważniejsze. I ja myślę, że wydarzenia na Ukrainie pokazały wszystkim, jak wszystkim państwom i społeczeństwo jest na tyle mądre, że rozumie, że to bezpieczeństwo energetyczne będzie wyznacznikiem rozwoju gospodarczego, ale również będzie wyznaczało kierunek działań, jeśli chodzi o utrzymanie dobrych relacji, a za tymi dobrymi relacjami kryją się tutaj rozwiązania również pokojowe. My często o tym zapominamy, a ja pragnę podkreślić, że jeśli Nowa Prawica ma takie prawo narzekać na Unię, na biurokrację, na to wszystko, co rzeczywiście jest piętą Achillesa Unii Europejskiej, to zapomina o jednej rzeczy.
Mamy rok 2014, 100 lat temu Europę spotkało, państwo wiecie co? Zagłada, wojna i całe pokolenie przegrało. Czy zdajemy sobie z tego sprawę, mówiąc w tej chwili o tej wolności, którą tak chętnie młodzież kupuje? Młodzież ma prawo nie doceniać jeszcze tej wolności i pokoju. Także ma prawo, a państwo, nie, muszę się do tego odnieść, bo to jest niebezpieczne działanie.
Wróćmy do tematu energetycznego.
I powiem, ja cenię sobie wolność, miałam zaszczyt walczyć o tą wolność, żeby tutaj można było siedzieć i rozmawiać na wszystkie tematy, ale trzeba pamiętać o tym, że każdego dnia trzeba o nią zabiegać.
W Parlamencie Europejskim ważne, żeby znaleźć sojuszników. To, co chce się przeforsować jako dany kraj, jako dana reprezentacja, nie jest tak naprawdę możliwe w pojedynkę. Pani Halino, jeśli mogę tak powiedzieć, czy szukanie sojuszników do wspólnej polityki energetycznej to będzie właśnie cel posłów w przyszłym parlamencie?
Tak, no myślę, że wiele rozwiązań nie tylko w zakresie polityki energetycznej, ale w ogóle w różnych obszarach życia wymagają partnerstwa, wymagają lobbowania i wymagają sojuszników. Tak to też. Myślę, że my Polacy, Unia energetyczna jest dla nas Polaków bardzo ważna. Tak jak powiedziała tutaj pani posłanka w kontekście bezpieczeństwa, bezpieczeństwa energetycznego i tego, co się dzieje na Ukrainie, kryzysu gospodarczego, który mamy. Więc ucząc się na błędach, a tak to właśnie trzeba zrobić, musimy o tym myśleć na przyszłość i w związku z tym też poszukiwać sojuszników. Ale musimy też pamiętać, że Unia Europejska w moim przekonaniu to taka instytucja, która chyba w sposób mało demokratyczny podejmuje wiele decyzji. Parlament Europejski jest tym ciałem, na forum którego te decyzje w sposób demokratyczny można podejmować, ale póki co te najważniejsze decyzje nie zapadają na forum Parlamentu Europejskiego, tylko zapadają na forum, gdzie spotykają się ministrowie państw Unii Europejskiej. I dlatego tutaj w ramach partnerstwa, w ramach sojuszy szukać trzeba właśnie sojuszników do tego tematu, do naszego tematu, do tematu dotyczącego miksu energetycznego opartego właśnie na kopalnictwie, opartego na węglu, bo to są nasze miejsca pracy, to jest nasza przyszłość, to jest przyszłość tego regionu, to jest przyszłość Śląska, to jest przyszłość tych młodych ludzi, którzy kończą pracę i nie mają potem wynagrodzenia. Więc w tym obszarze będziemy szukać. Oczywiście myślę, że takich sojuszników znajdziemy wśród tych państw, które z nami do Unii wchodziły w 2004 roku. Te państwa powinny nas wesprzeć. Trudno mówić tutaj Czechy się nie zgodziły, tak. Ale wiemy, że trudno liczyć tutaj na Niemcy, prawda, które mają inną politykę. Więc myślę, że dużo pracy przed nami, poszukiwanie sojuszników, ale i we własnym interesie.
Dziękuję bardzo. Jestem teraz ciekaw zdania pana Dobromira, ponieważ Nowa Prawica, z tego co słyszę, jest przeciwna wszystkim regulacjom, więc również na pewno regulacjom dotyczącym klimatu. Jednak żeby przeforsować jakieś prawo na poziomie Unii Europejskiej, no trzeba budować koalicję. Czy państwo mają już pomysły, czy są prowadzone takie rozmowy, z kim państwo będą chcieli tworzyć grupy polityczne na szczeblu Unii Europejskiej, czy to będzie taki póki co samodzielny głos?
Tak jak słusznie powiedziała pani Cecylde, przede wszystkim należy pamiętać o tym, że Parlament Europejski nie ma za wiele do powiedzenia w kwestii podejmowania decyzji. To są negocjacje między rządami w dalszym ciągu. Parlament Europejski jest raczej tylko taką trybuną, w której sobie można na różne tematy porozmawiać, a tak naprawdę niewiele z tego wynika. W związku z tym to nie jest właśnie pytanie do parlamentarzystów, tylko do rządów, jeśli chodzi o poszukiwanie sojuszników. W Parlamencie Europejskim oczywiście naszymi sojusznikami będą inne partie eurosceptyczne i antybiurokratyczne, takie jak angielski UKIP na przykład. No zobaczymy, kto i gdzie wejdzie do parlamentu, bo tego przecież jeszcze nie wiemy, więc trudno tutaj jakieś strategie w tej chwili na papierze rozrysowywać, bo jest zbyt wiele niewiadomych. Natomiast rzeczywiście no, nie jesteśmy zwolennikami daleko idących regulacji, nie że żadnych, bo pewne regulacje są potrzebne, żeby ludzie nie skakali sobie do gardeł i żeby szanowali nawzajem swoją wolność. Natomiast rzeczywiście nie jest tak, że rządy powinny mówić ludziom, czym mają palić w piecach. To powinny bilans kosztów i zysków w gospodarce powinien o tym decydować, na co ludzie się zdecydują, czy na źródła odnawialne, czy nieodnawialne. Oczywiście musi być wprowadzony w związku z tym mechanizm, który spowoduje, że ci, którzy zanieczyszczają środowisko, ponoszą tego realne konsekwencje, no bo nie można tego traktować jako rzecz niczyją, która będzie zupełnie bezkarnie dewastowana, bo wtedy nie byłoby ten bilans kosztów nie byłby rzeczywiście realnie uwzględniony. Natomiast w taki sposób, jak jest to zrobione, zaproponowane w pakiecie klimatycznym, uregulowane, to wydaje się, że nie jest to droga w dobrym kierunku, przynajmniej z punktu widzenia naszego, no wydaje się to nieuczciwym postawieniem sprawy. Wielka Brytania zaczęła swoją masową emisję dwutlenku węgla w połowie XIX wieku wraz z rozwojem przemysłu kilkadziesiąt lat wcześniej niż Polska.
Więc mają te kilkadziesiąt lat przewagi nad nami rozwoju, no bo rozwój bierze się właśnie z emisji CO2, no więc jeśli teraz na 3-4 wszyscy mamy z tego rezygnować w podobnym tempie i licytować się na aukcjach my z naszą słabszą gospodarką, z państwami zachodnimi, z ich silniejszą, to tą rywalizację przegramy. Jest tam jakiś okres przejściowy wynegocjowany, ale no jak chyba słusznie większość osób ma wrażenie, będzie to i tak ze stratą dla nas i nie zrekompensuje naszego rzeczywistego zapóźnienia w tej dziedzinie.
Bardzo się cieszę, że wszyscy przedstawiciele, którzy są tutaj ze Śląska, mają prawie wspólny pogląd na ten temat. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze coś w tym temacie dodać?
Ja dodam, że się bardzo ucieszyłam z tego, co pan powiedział, naprawdę, bo to rozsądne, że rzeczywiście rozumie pan potrzeby właśnie ograniczenia tej emisji, ale równocześnie tą nierówność, w jaką weszliśmy. Generalnie to dotyczy całej gospodarki i w ogóle zmian w kraju. No, weszliśmy z ogromnym zapóźnieniem i 25 lat nie wystarczy, żeby nadrobić wszystko. Mamy tego wszyscy świadomość.
Nigdy nie nadrobimy zapóźnienia, jeśli będziemy przyjmować reguły takie same jak ci, którzy nas wyprzedzili, no bo żeby kogoś przegonić, trzeba być szybciej niż oni tak samo, więc jeśli przyjmujemy takie same przepisy w całej Unii i dajemy sobie narzucać te biurokratyczne rozwiązania, to nigdy nie dogonimy państw zachodnich i widać, że rzeczywiście nie doganiamy, no bo w ciągu tych ostatnich lat wcale dystans się nie zmniejsza. No tak samo jak ludzie wyjeżdżali, tak wyjeżdżają, będą wyjeżdżali. Właśnie dlatego, że Unia Europejska nie jest narzędziem, które może to umożliwić.
Proszę.
Mogę, tak? Ale zauważył pan zapewne, że świat się zmienił od XIX wieku i gospodarka się zglobalizowała, prawda? Także nie wystarczy, nie, żyjemy teraz w granicy państw i gospodarcze wyzwania to nie wyzwania dla pojedynczych państw, tylko rywalizacje czy konkurencje odbywają się w większych blokach i Unia z kolei daje tę przewagę i trudno tego nie zauważyć, prawda? Że jak prowadzić polityki, to mamy szansę konkurować w tym świecie. Polska sama z tym zapóźnieniem jak może sobie poradzić?
Proszę pani Halina Sobańska jeszcze.
Myślę, że pamiętajmy o tym, że to dopiero 10 lat naszego uczestnictwa w Unii, tak? I te następne, myślę, że ta następna dziesięciolatka przyniesie kolejne rozwiązania i myślę, że w tej sprawie tutaj energetycznej, jak słyszeliśmy, jesteśmy wszyscy zgodni. Ja myślę, że to jest też dobra zapowiedź szukania sojuszy pomiędzy nami w tych kwestiach.
Pan Dobromir, jeszcze chciałby pan coś dodać?
No chciałem się odnieść do tego, co zostało przed chwilą powiedziane. Jeśli w ogóle chodzi o jeszcze bezpieczeństwo energetyczne, uważam, że wcale nie zapewniamy go ingerując, kiedy państwo ingeruje w energetykę, bo staje się to wtedy właśnie instrumentem polityki międzynarodowej i bezpieczeństwo energetyczne się zmniejsza. Gdyby to wolni obywatele handlowali między sobą tymi dobrami naturalnymi, tym gazem, węglem i tak dalej. I państwa się w to nie wtrącały, to, że politycy się między sobą nie lubią, nie miałoby na to wpływu na cenę tych surowców. Właśnie upolitycznienie tego przez państwa jest przyczyną braku bezpieczeństwa energetycznego. Natomiast Unia Europejska no w niczym nas do tego nie przybliża, wręcz przeciwnie, upaństwawia to jeszcze bardziej i nie spowoduje, że będziemy w jakikolwiek sposób nadganiać zapóźnienie, bo nie do końca zrozumiałem nawet, w jaki sposób właściwie pani próbuje sugerować, że zaprzecza temu, co ja powiedziałem.
Dziękuję.